Siema wszystkim, jestem DsLix, jest dziś ze mną Michał, mój przyjaciel. Dzisiaj dla was nagrywamy odcinek z FIFA 13.
Do finału
Chuj,
Siema.
przetrwają tylko najlepsze
to zaczynamy. Gdzie jestem? Ja zaczynam, tak?
No, lecimy.
Dobra.
Rozpoczęli właśnie pierwszą połowę.
Z kim my w ogóle gramy?
Ze Spartakiem City.
João Moutinho.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
No, trzeba pochwalić go za to podanie.
O! Patrz, co za fiuty to są, ty.
No.
No chuj, początek zawsze, nie?
Fantastycznie, no. Jestem pełen uznania za to podanie.
Chuj, lecimy.
Słyszałeś, Włodek, ostatnią wypowiedź tego zawodnika?
I chuj, trollowanie ludzi, kurwa.
Sam jestem zdziwiony. Ja rozumiem, że on jest niezadowolony z siedzenia na ławie, ale z drugiej strony...
No ich dawaj.
Jest szansa! Brawo, znakomita obrona.
Co? Jak oni te łapy mają długie, nie?
No.
Człowieku, to nie wiem.
Wyszedł z gry z rzutu rożnego.
Jak jeszcze nienawidzę, jak bot wrzuca, bo on nie umie, nie?
Zmarnowali... No, będzie to wolny.
Co zmarnowali? <laughs> Nic nie zmarnowali, ty. Wszystko wykorzystują do końca. <laughs>
<laughs> Oni mnie wkurwiają ci.
Paco Hernandez.
No.
W ostatniej chwili udało się przejąć.
Pa, ja nie widzę nic nawet, ty. Się rzuciło 10.
Nie upadł, chociaż widać było, że stracił równowagę.
Stary.
<laughs> Komentator.
Cześć.
A teraz przy piłce Tevez.
Chodzę.
Michalik. Czy to wykorzysta?
O kurwa mać.
Uderzenie w stronę bramki.
Podstawiliśmy pilotem, a głośniej musimy dać, żeby oni komentatora słyszeli.
Chyba interwencja nie udała się
Którym to się robi?
Tym.
na nic i piłka w siatce. Ale wykorzystał błąd bramkarza, lokuje w
Dobra.
Pa, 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 pa.
ostatniej chwili.
Lobik.
No.
Moja szkoła.
Ale jak ja to pięknie zrobiłem.
Pierwsza bramka zdobyta została w 10.
Tym się robi fikołki. Ten i kręci się analogiem.
minucie.
Mateusz mi wczoraj powiedział. Taki zajebisty, czasami typek robi fikołka i tygryski napierdala do tego, ty.
W ostatniej chwili przejęli.
Oj, tam człowieku, pa, jakich skiwałem, kurwa, cipki.
Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. Dobra okazja!
Taką pizdę włopać na czoło, człowieku, <laughs> jo.
No ciekawe, jak rozegra ten rzut rożny Manchester City.
To jest wiesz, co jest w Fifie? Że tu nie jest kurwa ból odwzorowany, nie?
Nic nie wyszło. Ma trochę wolnego miejsca do
Nie, Michu, że tu nie jest
Co?
oddania strzału.
ból odwzorowany.
No.
No człowieku, ktoś ci zajebie pizdę w łeb, a on normalnie dalej biega i się cieszy, kurwa, i dalej ma siłę biega.
Tak jak tamtemu zajebałem pizdę w głowę i bramkę strzelił.
No właśnie.
I było.
No to właśnie bez sensu, że bólu tu nie odwzorowują, ty. Tylko, nie no dobra, sfaulujesz kogoś, ból jest odwzorowany, ale że kurwa, nie wiem, dostanie piłką w jaja i dalej biega i że dalej się trzyma, jakby pizdę miał, ty.
Ryzykownie, ale udanie.
Bez sensu to jest trochę.
Ależ walka o piłkę.
Na ile jest ogólnie mecz ustawiony?
No brawo, świetne wyjście z wodem.
5 minut.
Celnie do partnera.
A nie 6?
No to 6.
6 albo 5, coś takiego. Pa, człowieku, napastnika ja zapierdalam.
Dobra gra obronna.
Co, pa, jakie cipki nie dają rady, ty. Tefes szybko się męczy strasznie.
Podanie.
Ale wczoraj widziałeś mecz?
Nie, właśnie, zapomniałem właśnie, nie
Super Puchar.
Czy to wykorzysta?
widziałem nawet, gdzie to leci.
Jest okazja.
Pa.
Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie.
Tańczy.
O, to jest zarąbiste właśnie. A ja tam densowałem.
Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu.
Ale chłopie, Cristiano Ronaldo piękne dwie bramki, 2-0 wygrali.
No właśnie zapomniałem w ogóle, że mecz leci. Później dopiero się skapnąłem, jak ty do mnie tego napisałeś na Facebooku. 2-0. I to wtedy już pewnie koniec było, nie? Jak 2-0, jak wtedy mi napisałeś na Facebooku.
Nie, to była druga połowa.
A, to tylko 2-0 było, tak? Do końca?
No.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
A tak ładnie ich zjechali.
A dobra, czekaj.
Wszyscy byli Kroos, James Rodriguez.
Michalik.
Co ty gadasz? Dobra, to czekaj, teraz może powiemy, żeby nie było.
No, wszyscy.
Ja gram na czerwono, a Michał gra na niebiesko. <laughs> Bo tutaj takie te, nie, to też bez sensu trochę.
No.
Patrzą, biegają dwa kolory i chuj wie teraz, który to który. Patrz.
Prawie, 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 ale nie o to chodzi.
Prawie, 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 ale.
A ty chuju.
Ślizgiem chce przerwać akcję.
No wjedziesz ślizgiem i żaden bot nie domyśli się, żeby dobiec i później ich dobiega, nie?
No.
I weź <laughs> tą akcję
Faul.
Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje.
przeprowadź. A pa, ja zaraz będę faulował, bo nasze boty i tak piłki nie dostaną, czyli faul nie będzie zaliczony.
Wprowadzają piłkę od razu do gry.
Albo sędzia poczeka do końca pewnie akcji, nie?
Świetne podanie.
Do końca czegoś tam. Aha, fajnie, ja nawet siebie nie widzę, muszę na mapę patrzeć.
Ja jestem na środku.
No ja też gdzieś tam na środku jestem.
No wyjebałem.
No i zagranie w pole karne.
No patrz, co oni robią w ogóle, człowieku. Skmin to, co sędzia ostatnio zrobił, jak grałem wczoraj.
Co?
Gra mnie.
No.
Mój podaje mi, nie? A wiesz, co sędzia zrobił? Nie, że przeleciał nad piłką, zatrzymał piłką.
Rzuta!
Czy to wykorzysta? Mocne uderzenie głową.
Jaki frajer!
Jak zajebał, ty, dawaj wrzuta.
Ale rzutka.
O kurwa, spierdoliłem. <laughs> Ale wrzutka, sędzia.
Brawo, zdecydowanie, świetnie wybił tę piłkę.
Komentator się tam podniecił, ty. I patrz mi to.
Bramkarz i partnerzy są mu wdzięczni.
Lecę, nie? Typek podał mi, a sędzia zamiast przeskoczyć na piłkę, wiesz co zrobił?
Piłka poza linią boczną, rzut Michalik.
Zatrzymał ją nogami i trzymał ją pod nogami i ja musiałem podbiec i zabrać mu piłkę spod nóg.
Pablo
<laughs>
No skmin to musiałem podbiec do sędziego, zabrać mu piłkę spod nóg.
Hernandez.
Tak mi piłkę zatrzymał,
Mają szansę na kontratak.
Na mundialu człowieku było parę razy, że bramki nie strzelili przez sędziego, bo w sędziego zajebali.
nie? Ale nie to, że zajebie w sędziego, to sędzia od razu później powinien...
Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni.
Piłka dotknęła sędziego i sędzia od razu od niej odejść powinien. Ale ten sędzia stał jak debil, kurwa, i piłkę trzymał, ty. Jakbym, nie wiem, z nim się miał kiwać, kurwa.
Niestety za krótkie podanie. Przy piłce Tevez, przy piłce napastnik. Faulował piłkarz Manchesteru City.
Jak?
No i szybko wykonany ten rzut wolny.
Manchesteru City, niech mi tak to spierdala, nie? No widać, że Dariusz Szpakowski ma bardzo rozwinięty język angielski.
Skutecznie dograł do kolegi.
No.
A Władek to tam jakiś nieśmiały, ty, bo się nie odzywa.
Michalik.
<laughs> Nie, Michu. Co taki Władek jest nieśmiały, ty?
Ja nie wiem.
Albo oni, powiedz, no oni takie głosy mam podobne, nie wiem, który to mówi teraz, ty.
Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Teraz to mówi Dariusz, to wiem, ale kurwa później to nie jarzę, który mówi.
No i kontra zastopowana. Michalik.
O kurwa, co to było?
Nie wiem.
Próbuje teraz ślizgiem. Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił.
Kurwa no.
Dobra, czekaj, trochę sad.
Ależ precyzja, wyjebałem piłkę. Ale on jest zajebisty.
No bo... <laughs> Pa jeszcze dla mnie, jeszcze kartkę dostałeś.
Sędzia wskazuje faul, strata potrzebna. Sędzia odsuwa to do szatni.
O ja.
Traci najlepszego strzelca.
Najlepszego strzelca.
O ja pierdolę. Nie wierzę w to za takie coś, człowieku. Jeszcze koniec meczu jest. Nie wiem.
Ale za co przecież ty? Ani go w polu karnym nie sfaulowałem, ani nic.
Nie wiem. No wiem, nie wiem, o co tu chodziło w ogóle, sędzia jakiś...
Ale wiesz dlaczego to było? Bo to był łysy sędzia. Ja miałem tak samo mojej FIFA.
Tak. To był łysy sędzia, łysy chuj i puchar przejebaliśmy.
Nie, wygraliśmy.
Wygraliśmy? To kurwa łysek ma szczęście, bo do dzisiaj do Dawida Dezy byśmy poszli, kurwa, dostał wpierdol.
No 3-0. Ale centralnie w mojej Fifie też jak grałem, chłopie, i łysy ciągle mi czerwone kartki dawał.
Gdzie my w ogóle w tabeli jesteśmy?
Tutaj. 3-0 teraz wygraliśmy.
Aha, widzę.
1/4 finału.
Jest 3-0.
Wtedy też wygraliśmy 3-0.
Kurwa, to teraz gramy z Mantą. <laughs> I później...
Ale finał nasz, ja ci mówię. Finał jest nasz.
No gramy z jakimiś dwoma chujami, ale nie wiem z którymi, dobra. Chuj wie co to za info było tego.
Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, na ile kartkę mi da. Powiem krótko, żeby nie było wątpliwości.
Nie, on ci później dopiero powie, to oni pokazują od razu. Mi też zawieszenie nie powiedzieli, tylko dopiero później.
Ale suki, nie?
Zagrasz europejski czy nie?
Nie zagram.
Dlaczego?
Bo oni mnie na razie nie wpuszczają na europejskie. Najlepszy strzelec czerwoną kartkę dostał. Bo się wkurwił. No co miałem innego zrobić?
Aha, dobra. Chuj, zasumujemy mecz i kończymy.
No.
Oczywiście nie grę, tylko z nimi, nie?
Tylko gdzie grę, ty? Chyba.
Nie, bo widzę, że tu już się powoli 7 minut robi, a nie wiem, naprawdę. Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, siema.
Robimy, czekaj, czekaj, patrz. Bierzemy tak. Dobra, oto jest właśnie postać Michała, bo ekspimy jego postać, patrzcie wszystko. Ile warty, ile pensji. Więc w ten sposób się z wami kończymy. Siema, trzymajcie się.